Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie tylko eventowymi jednostkami na trybie Nightmare Auto Skip i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tej łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. No i jakby ktoś pytał, jakimi jednostkami będziemy grali, to gramy Santa TV Man, czyli Farma, jest to mityk z eventu świątecznego. Mamy również Healer TV Woman. W sumie wszystkie te jednostki to mityki. Healerkę, z tego co dobrze pamiętam, jest z eventu walentynkowego. Mamy również Chef TV Mana, był to event Turkey. Large Firework jest z eventu sylwestrowego i Titan Sigma Man z tego eventu Ohio, który właśnie niedawno znikł, chyba wczoraj albo przedwczoraj jakoś. Więc co, nie będziemy tu przedłużali, jaka tutaj mapka tylko, jaka tutaj mapka. Desert ostatnio grałem, może Toilet City, jakieś coś w tym stylu, możemy sobie zagrać, widzowie, więc nie gadamy, tylko wchodzimy i zaczynamy. Dlaczego takie jednostki wziąłem, a nie inne? Ponieważ dawno nie grałem tymi jednostkami, a niektórymi w ogóle nie grałem i chciałem je przetestować. Tak naprawdę healerką to ja nie wiem, grałem dopiero jak wyszła walentynki i tylko raz ją testowałem, nic więcej. Szefa bardzo dawno nie grałem, bo dawno go nie miałem w EQ. A z Large Fireworkiem była taka historia, że nigdy go nie miałem. W sensie nie miałem, no teraz go mam, ale faktycznie nigdy go nie miałem i nigdy nim nie grałem. Pierwszy raz dopiero dzisiaj będę grał. No i Titan Sigma Manan to tak samo grałem raz. Dlatego dobrałem sobie właśnie takie jednostki, a nie inne. Żeby jednak przetestować, jak one działają, no bo dawno ich nie używałem, albo tak jak mówiłem, wcale. Póki co na start stawiamy Santy, bo kasa będzie nam potrzebna, musimy uzbierać 350 dolców. Myślę, że jako pierwszy wlatuje tutaj szefik. Drugiego damy sobie tego Large'a, trzeciego albo Titana, albo Healerkę, ale raczej Healerkę sobie damy. No i zobaczymy, jak ta gra się rozwinie. Mam nadzieję, że tylko nie przegramy, bo ostatnie moje challenge są takie, no wiecie sami jakie, niewypałowe, bo cały czas przegrywam na nich, albo dochodzę jakiegoś 30 wave'a na Endless modzie. Także no mam nadzieję, że dzisiaj ten challenge mi się uda. Zobaczymy, póki co wave'ik drugi, dajcie skipa, wave'ik trzeci, dobra, elegancko. I teraz tak, gdzie ja chcę tego szefa postawić? Czy ja chcę go postawić w tym miejscu? Czy ja chcę na przykład w tym miejscu go postawić? Wiecie co? Postawimy go na razie chyba sobie gdzieś tutaj, tak myślę. Chociaż w sumie mogę go też tutaj postawić, bo czy nawet nasza baza ucierpi, czy nie, to jest bez różnicy, powiem wam szczerze. Postawmy sobie go gdzieś na razie, myślę, że w tym oto miejscu, coś tutaj, bo nawet gdyby nasza baza ucierpiała, to nie jest jakiś problem, ponieważ mamy tą healerkę, która będzie leczyła nam jeszcze bazę, czyli jednostka, która leczy bazę jest w dodatku. Dobra, na start tak słabo bije ten szefik, no ale to tradycja, na starcik to jest szefik. Póki co ulepszmy sobie Santy. Czy tu mamy range? Okej, tu nie mamy range'a, więc będziemy musieli poczekać na skipa i szefa chyba ulepszymy, żeby obijał już tutaj te jednostki. Fajnie, że jest splash, czyli obija parę jednostek naraz, nie pojedynczo, to mi się na pewno przyda. I teraz tak, ile on daje range'a dodatkowego? Czy będzie już tu mógł bić? Nie będzie mógł tu bić. Troszkę tutaj źle zrobiłem, chociaż czy ja wiem, czy to źle. Zaraz to ulepszymy, chociaż czekajcie, czy on nie będzie mógł obijać? Chyba nie, chyba nie, tylko dopiero tu jednostki nadchodzące z tej strony. No dobra, okej. To się ogarnie, spokojnie, zaraz ulepszymy i będzie również z tyłu bił.
I tak, gram autoskipa, dlaczego? Jakby ktoś pytał, ponieważ jest ciekawszy challenge wtedy, jak nie gram autoskipa only, to jest takie, wiesz, chillerka. Ale wiecie co, na chwilę wyłączę i to nie z tego powodu, że nie wiem, boję się, że ktoś mi się przedostanie, czy zniszczą mi bazę, czy coś w tym stylu, tylko po prostu narespiło się 130 jednostek i będzie mi strasznie lagowało gierkę, zresztą sami widzicie, jak te toalety chodzą już. Więc po prostu sobie poczekam chwilę, zniszczę parę tych jednostek, bo i tak wiadomo, że je bym zniszczył czy tak czy siak. I no zaraz sobie odblokuję tego autoskipa ponownie. Myślę, że jak przejdzie ta fala, już będę mógł odpalić znowu i w sumie nawet już odpalę, żeby mieć za tysiaka upgrade'a i zająć się tymi jednostkami tutaj z tyłu również. I proszę bardzo, Dual Claw, w ogóle ile już bije szef na levelu trzecim? 2000 damage'a na jedną sekundę? Ej, dobra, szefik jest jednak mocny. Ja już wiem, dlaczego go tak bardzo lubiłem. Przy okazji dajmy sobie tego autoskipa znowu i chyba Large Fireworka będziemy mogli zaraz stawiać, ale to za chwilkę. Na początku zajmijmy się tutaj santami do końca, bo kasa będzie troszeczkę nam na początku potrzebna. Idzie mu ten toilet 14 tysięcy, z tyłu mamy Polisa 15. Czy idzie już taki jeden pewien ziomek, czy on dopiero teraz będzie szedł? On chyba dopiero w tym wave'ie będzie szedł, zaraz wam powiem, o którego mi chodzi, bo zapomniałem, jak go się nazywa. Gdzie ten ziomek jest? On jakoś teraz się respił. O, idzie! Flying Bus of Toilet, siemano wariacik, siemano, siemano, witam ci cieplutko. Dobra, mamy 1600 dolców i co ja teraz chcę zrobić? Czy ja chcę zbierać kasę? Wiecie co? Zbierajmy do 2500 dolarów. Dlaczego? Bo idzie ten właśnie flying, a jednak przydałoby się trochę już bić tego damage'a, bo mamy 11 wave, grając autoskipa, będzie nam to bardzo potrzebne, nawet mamy tego polisa, który się przedostanie dalej. Także no na pewno zamiast wchodzić level Santy, wejdźmy sobie na razie tutaj w level. 3100 damage na 0,8 sekundy, myślę, że będzie starczyło nam, więc ulepszmy sobie tą Santę, jak ta już śpi, no to tą chociaż ulepszmy. No i dobra, jak to teraz z nim będzie wyglądało? 23 tysiące, dobra, no bijemy elegancko tym szefem. Szef tutaj kręci elegancko pizzę i obija. Myślę, że raczej nie przegramy. I czy ja chcę teraz coś dostawiać? Czy ja chcę coś teraz dostawiać? Możemy tego Large Fireworka, bo on też bije splash damage, więc postawmy sobie go obok i od razu ulepszmy. Żeby jednak z tej wyrzutni fajerwerków sięgał do jednostek i je obijał elegancko. Już tak powoli sięga, zresztą sami widzicie, jak fajnie obija. A my póki co ulepszmy go jeszcze raz, a i jeszcze raz, okej, ulepszmy go. Ja wiem, że z Santami powinienem się zająć teraz, no bo jednak kasa będzie tu potrzebna, ale na spokojnie, na spokojnie, damy radę, damy radę. Znowu narespiłem dużo jednostek, widzowie, no chciałbym tego autoskipa grać, tylko jest problem taki, że ja te jednostki, jak widzicie tutaj, stawiam praktycznie pod koniec. Jak narespię sobie 200 kiblarzy, no to ta gra będzie tak lagowała, że muszę wyłączyć, no po prostu muszę. I to nawet nie z tego powodu, że się boję, że przegram, tylko z tego powodu, że boję się, że grę może zaraz wywalić od tych lagów. Więc na chwilkę wyłączę sobie, przy okazji Santę też bym tutaj ulepszył. No powiem wam tak, challenge troszeczkę łatwy, ale da się też napotkać trudności, bo to przypomnę jest dopiero 14 wave. Już kiblarze mają po 20 tysięcy, my tutaj mamy zaledwie dwie jednostki, to jeszcze nie ulepszone na maksa. Dobrze, chociaż oni biją splash damage, to jest ten plus. Dobra, ile tam jednostek? 15, okej, odpalamy skipa od nowa. I co by tutaj? Ulepszamy do końca tego Large Fireworka? A zróbmy, chociaż nie, to nie jest ostatnie ulepszenie, okej, to jest dopiero level 5.
I nie wiem, czy Titan Sigma Mana nie położę sobie go gdzieś w tym miejscu, żeby jednak już obijał z respa. Chociaż dobra, nie no, stawiamy wszystkie jednostki tutaj. Myślę, że tak będzie najlepiej. Przy okazji tutaj teraz Santami się zajmijmy. Healer TV, Healer TV, gdzie ja chcę postawić Healer TV? Wiecie co? Chyba wszystkie w ogóle postawię jakoś tak w tym miejscu, żeby wszystkie jednostki były obok siebie. Dobra, jak to wygląda? Airplane Toilet, czy idzie do spania? Oj, troszeczkę mu tam zostało. Niedużo, bo niedużo, ale jednak mu zostało. Chyba do bazy się nie przedostanie, no chyba że uśpi mi tutaj jednostkę. Ale w to wątpię. Z tyłu mamy tutaj, jak widzicie, boss toilety. Dobra, Airplane poszedł do spania, co najważniejsze. Przy okazji Santa, Santa, Santa. No i zdążyłem elegancko, Santa ulepszona. Zaraz ulepszamy na kolejny level, ale nie wiem, czy na początku tego Large Fireworka nie ulepszę, bo jednak dodatkowe 2000 damage'a na tego boss toileta 2.0 może się przydać, chociaż tak bardzo nie muszę się śpieszyć. Ulepszmy jeszcze raz Santę. W ogóle, widzowie, dawajcie jakieś propozycje na event w toilecie, bo widzę, że ostatnie eventy się pokończyły. Był Wielkanocny, był ten Ohio, czyli z okazji Prima Aprilis event, a teraz nie mamy żadnego i liczę, że Telanthric Dog da jakiś, bo ja już jestem przyzwyczajony do tych eventów w tej grze. Dla mnie to już była taka codzienność, wchodzę do giereczki, widzę nowy event. Dobra, przy okazji Large Firework ulepszany na maksa. No i teraz się przyda, bo Boss Toilet idzie, Boss Toilet idzie, a ja sobie zaraz tu jeszcze Santę ulepszę. Jak to obijanie wygląda? Co my mamy z tyłu? Mamy... Oj, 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 mamy ziomeczka! Oj, dobra, uff, nie przedostał się do bazy, bo on jest giga szybki. Ale na szczęście nie dało mu się przedostać, chociaż tu jeszcze drugi przeszedł. No dobra, tyle HP to nawet nie gadajmy. No i co, chyba tym szefem się zajmijmy teraz. Teraz tym szefem się troszkę zajmijmy, żeby miał jednak większy range. 4250 damage'a. Oj, tu jeszcze by się, to wiecie co przydało, doskonale wiecie, DJ TV Man. DJ TV, który tutaj właśnie dodawał dodatkowo boosta do damage'a i troszkę by zmniejszał cooldown, no i Leprechaun, Leprechaun do dystansu. Dobra, z tyłu idzie Airplane, czy oni się nim zajmą? Chyba się nim zajmą. Dobra, poszedł do spania. Myślę, żeby sobie teraz z szefem wjechać na level maksymalny, wiecie? Chyba sobie tak zrobimy, wiecie? Z szefem wjeżdżamy na level maksymalny, ale laguje mi, nie wiem, czy wy to widzicie, ale straszne są lagi, ja nie mogę respić tyle jednostek. No chciałbym tego autoskipa grać, ale muszę co chwilę gasić, bo mi tak grę laguje. Od nadmiaru po prostu tutaj tych kiblarzy na mapie. No dobra, no to zgaśmy sobie, chociaż to trochę oszukiwanie te gaszenie autoskipa, ale no nic nie poradzę, że gra tak laguje wtedy. Jak to wygląda? Jak to wygląda? Idzie UFO. UFO chyba się raczej nie schowa, zresztą ma mało. Rocket Toilet 43 tysiące. No, wygląda to dobrze, okej, jest dobrze, jest dobrze. Przy okazji ulepszam sobie pierwszą Santę, jeszcze tylko dwie. Ile tam mi jednostek zostało? 39, no to odpalamy tego autoskipa. Druga Santa ulepszona, jeszcze tylko jedna i wszystkie Santy mamy ulepszone. I teraz zajmiemy się tą killerką, tylko ja zastanawiam się, gdzie ją chcę stawiać. Czy ja chcę ją postawić na przykład w tym miejscu? No, ogromny range ma na start.
Czyli na przykład jakbym postawił, nie wiem, nawet gdzieś tutaj, albo nawet na respie, to nie byłoby nic złego. I chyba tak też zrobimy, żeby działał ten autoskip, postawimy ją gdzieś może na przykład w tym miejscu. W tym miejscu niech obije już tu elegancko jednostki, bo tu fajnie troszeczkę obije. Przy okazji UFO Toilet, okej, dobra, wygląda to dobrze. I chyba znowu będę musiał gasić autoskipa? Nie, nie muszę, dobra, 30 jednostek jest tylko narespione. Dobra, Santę chcę ulepszyć, halo, dajcie mi Santę ulepszyć, bo widzę, że problemy, będę musiał Titan Sigma Mana postawić już powoli, wiecie? Titan Sigma Man stawiany, ulepszany i niech tutaj obija, bo Titan się przyda, bo coraz więcej silnych jednostek się respi. Więc Titan Sigma, jedynym minusem, że nie mamy Repair Drona, to jest jedyny minus na tą gierkę. Że Repair Drone by się ultra przydał, ale przy okazji Santa wskakuje na level wyższy. A dlaczego Repair Drone? No właśnie dlatego, żeby Sigma, nasza Sigma cudowna nie została usypiana co chwilę. Dlatego nie lubię stawiać tutaj po środku tych jednostek. No ale dobra, tego Large Fireworka chyba sobie zostawimy na razie. Szefa też sobie możemy zostawić, myślę. Tą healerkę ulepszyłbym w sumie. Za 6,5 tysiąca ulepszmy sobie, ulepszmy. Bo jednak healerka robi dobry damage i też jest no dobrą po prostu postacią. No nie, no dobra, aktualnie ta gra wygląda dobrze, wygląda dobrze. Tylko czy my chcemy zmienić tego Large Fireworka rozstawienie? Wiecie co? Zmienię sobie, postawię go w tym oto miejscu, ulepszę na maksa. Tak samo zrobimy z szefem. Tak samo, widzowie, robimy z szefem, stawiamy go w tym oto miejscu i ulepszamy go na maksa, tylko już go usypiają, to jest ten minus, nie usypiajcie mi szefa. Dobra, to Sigma ulepszę na level maksymalny, żeby jednak bił ten damage. Bo ten damage się przyda, zaraz ulepszymy z naszego szefa, już go ulepszamy nawet. I co? No i teraz myślę, że ta gra będzie wyglądała ciekawie i nie będę musiał gasić tego autoskipa. Szef zaraz będzie również ulepszany na maksa i zaraz będziemy dostawiali jeszcze jednostki. Tylko pierw te ulepszmy, bo kasa nam jest potrzebna. Nie no, Titan Sigma robi tutaj carry, no sami doskonale widzicie, on wszystkich tutaj miażdży. No chciałem już szefa jeszcze przy okazji ulepszyć, a tu szef poszedł do spania. Halo, panie szefie, wstajemy, dobra, ulepszony. No to teraz healerka, healerka 12 500. Dobra, zaraz to robimy. 32 wave, no póki co idzie nawet dobrze, bym powiedział, nawet bardzo w sumie dobrze, nie nawet, tylko bardzo dobrze. Jakoś jednostki się na mnie przedostawają. Jedyne, co mi wkurza w tej grze, to wam powiem, że te lagi, bo mam lekkie lagi. W ogóle healerka chyba w ogóle stunów nie dostaje, to też jest dla niej plus. Dobra, Welder poszedł do spania, Giant Dual Blade też, Giant Blind też pójdzie zaraz do spanka. To co ja chcę teraz zostawić? Może tego Large Fireworka, bo to jest jednostka, którą no nigdy w życiu chyba nie zagrałem, tak mi się wydaje. Nawet jej nie testowałem, chociaż może i testowałem tylko raz, ale nie jestem też pewien. Więc jego sobie postawmy. 5000 damage'a, okej, ładnie. Nie no, ładny, fajny. Strzela jeszcze z tej wyrzutni fajerwerków, no nie no, fajna jednostka, podoba mi się. Damage'u może nie ma jakiegoś sporego, no bo 5000 na 0,5 sekundy, no to nie jest jakoś dużo.
Ale no pod względem animacji jednak tym, że jest splash tutaj, wygrywa, wygrywa. Dobra, Titan Sigma Mana drugiego nie będę stawiał. Może healerkę obok gdzieś tutaj postawić, tylko czy ona się zmieści? Zmieści się, więc healerkę sobie postawimy. I jeszcze jednego szefa, żeby jednak tutaj slowował. No właśnie, bo szef to w ogóle jest już total OP jednostka dla mnie. Ale to doskonale wiecie, ja go od zawsze lubiłem. Dlaczego? Bo jest splash damage, to po pierwsze. A po drugie, no toilet slowing, nie dość, że obija, ma splash tutaj damage, to jeszcze slowuje toalety. Lubię tego zioma, co kręci pizzę, no po prostu go lubię, no co ja mam więcej tutaj dodawać. TV Woman leczy nam jeszcze bazę, jakbyśmy stracili. Po prostu idealne combo, fajne są te eventowe jednostki, wam powiem. A wy napiszcie w komentarzu jeszcze koniecznie, jakie wy byście złożyli eventowe jednostki. To może na następnym odcinku zrobimy taki sam i je przetestujemy, bo mamy jeszcze mech bany, mamy kupidy, mamy leprikony, mamy sinisterki, mamy godly prezentowe. Naprawdę jest mnóstwo tych eventowych jednostek. Tylko ja mówię, no to jest taki pierwszy odcinek, żeby sprawdzić, czy wam się ta seria spodoba. Chociaż troszkę łatwa jest ta gra, ale możecie ułożyć mi cięższe combo. To może jakieś propozycji z komentarzy skorzystam i jakieś combo wasze wezmę, żeby było ciężej. Bo tu faktycznie no jest już łatwo, jest już łatwo. Dlatego widzowie, zróbcie jakieś ciężkie combo, ale nie jakieś niemożliwe, bo pamiętajcie, ja jestem nubkiem. To może właśnie z waszego combo skorzystam w następnym takim odcinku. Tylko pamiętajcie, no, eventowe jednostki, eventowe jednostki jednak. Mogą być to legendy, mogą być to epiki, nawet rare unity, tylko żeby ten challenge był ciekawy, jednak możliwy do przejścia. Dobra, 40 wave, nie no to już jest koniec giereczki, to już raczej nie będzie żadnych zaskoczeń, że przegramy. Wydaje mi się, że no to jest na easy, mogę nawet Titan Sigma Mana dostawić, nawet postawię sobie go tu na respie, ulepszmy od razu, niech tutaj obija, bo raczej nie przegramy tego już. Chociaż ten Rocket Launcher widzę, że no ma trochę tego HP, 3 miliony to jest dosyć dużo. No ale widzowie, czy ten Titan Sigma Man nie jest przecudowny? No sami powiedzcie, no Titan Sigma Man, no to jest najlepszy Titan w tej grze, dalej będę to mówił, nie zmienię swojego zdania. Pod względem oczywiście wizualnym mi tutaj chodzi, no najlepszy Titan w grze. Taka Sigma, no nie no. Uwielbiam zioma, uwielbiam zioma po prostu. No damage'u, no ma też niezły damage, no ale nie jakiś ogromny. Ale no pod względem wyglądu on jest top tier, top 1 na pewno. I trzeci Titan Sigma ulepszony, to może jeszcze jedną healerkę, jednego szefa i jednego Large Fireworka dostawię, żeby tak było do kolekcji. To wystawmy sobie Large Fireworka może gdzieś też tutaj na blisko. Pyk, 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 praktycznie ulepszony na maksa. Halo, halo, dajcie kasę, bo chcę go ulepszyć. Toxic Mutant, dasz mi tyle kasy, dasz mi 300 dolców, jak cię zniszczę. Panie byku, dasz mi tutaj? Dobra, nie potrzebuję od ciebie jednak. Postawmy sobie również szefika gdzieś tutaj. O, tutaj sobie go postawimy elegancko. No i healerkę damy sobie trzecią do kolekcji również gdzieś tutaj. A, ja nie mogę? A, kasy nie mam chyba, czy o co tu chodzi?
Jak limit? A, bo healerek dało się dwie, no tak, to też prawda, zapomniałem o tym. Dwie healerki to był maksymalny limit. No i dobra, to nie problem. Najwyżej sobie dostawię jeszcze, nie wiem, widzowie, co by tu dostawić, co by tu dostawić. No tego Large Fireworka, po prostu fajny ziomek z niego. Postawmy go nawet gdzieś tutaj, pyk, ulepszamy. No i co, no i myślę, że to jest GG już, no 46 wave, idzie elegancko, te toalety są niszczone co sekundę. Troszkę za łatwo bym powiedział, troszkę za łatwo, bo ostatnio sobie robiłem taki challenge z moim widzem i graliśmy tylko właśnie Scientist TV, o ile się nie pomyliłem z nazwą, no tą jednostkę zostawia po prostu ścianę i graliśmy tylko inżyniera na trybie Nightmare Auto Skip. I powiem wam, że chyba było 5 podejść i za piątym podejściem może by nam się udało, gdyby nie to, że wywaliło grę. Także taki ciekawe combo wymyśliłem do challenge'u, możecie sobie sami spróbować. Dosłownie mieliśmy Santę i mieliśmy właśnie Scientistę i mieliśmy inżyniera. Jeżeli ktoś ma inżyniera i Scientistę, spróbujcie jego challenge'u. Bardzo fajny i myślę, że musicie troszkę się nagłówkować, żeby jednak wygrać. Przy okazji 49 wave, jak to tutaj wygląda? Wygląda bardzo dobrze. Czy ja chcę coś zostawiać, czy ja chcę coś sprzedawać? Chyba nie, po prostu zostawmy tak, jak jest. Ujrzyjmy ten piękny zaraz napis wygranej. No i to tyle, pokażcie też bossa, halo, halo, gdzie jest pan boss? Aha, dobra, bo to jest 49, nie 50 wave, nieważne, teraz mamy 50 oficjalnie. Scientist 2,5 miliona, schodzi elegancko, mamy tu Infected, mamy tutaj Ultra ziomeczkę Rocketa. Co my tu mamy? No nikogo takiego silnego. O, teraz idą silne jednostki. Massive Bassa Wowen i zaraz nam się tutaj właśnie bossik respie. Ale ten bossik powinien być jakoś ulepszony, wam powiem. Bo jednak jak był ten wielkanocny event i tam miał boss 33 miliony HP, a na takim trybie Nightmare ma zaledwie 2,5, to moim zdaniem powinien być jakiś nowy tryb typu, nie wiem, koszmarny plus, nie wiem, Nightmare plus, coś w tym stylu, wiecie, o co chodzi? Gdzie jednostki będą jeszcze silniejsze i boss będzie miał na przykład z 30 milionów HP. To by było ciekawe, bo ten Nightmare już jest dosyć prosty, jak ma się dobre jednostki. No i wygraliśmy 18 minut 18 sekund, elegancka cyfra tutaj. Wracamy do lobby. Podsumowując challenge, bardzo fajny, jednostki, no troszkę za łatwe bym powiedział. A ja wiecie, jak lubię lekkie utrudnienie, tylko żeby też nie było za ciężkie, ale bądź co bądź fajny challenge'ik. Dzisiaj, widzowie, do wygrania u mnie będziecie mieli coś takiego, nie wiem, czy słabszego, czy lepszego. Trzy osoby, Toxic Upgraded Titan Cameramany. Jedyne, co musicie napisać, to ważnik w komentarzu. A teraz na ekranie macie zwycięzców ostatniego losowania. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poszły już do was mailboxem. A i propos mailboxa, widzowie, jak bierzecie udział w konkursach, pamiętajcie, żeby zawsze mieć tutaj odpalony dobrze mailbox, w sensie wchodzicie w zębatkę i tutaj musicie mieć tak: Mythic na zielone, Godly zielone, Exclusive zielone, Troopsy zielone, Creaty zielone i Gemy zielone. Pozostałe Basic Uncommon możecie tam jak chcecie robić. Ale no tutaj jak wam jednak rozdaję rzeczy, bo miałem już jeden przypadek, gdzie ziomek wygrał i nie miał odpalonego mailboxa i nawet do tej pory nie naprawił i nie mam jak rozdać. Także no widzowie, ustawiajcie to.
I jeszcze możemy sobie zajrzeć do mailboxa na koniec odcinka. Kuba, dziękuję ci za sawa serdecznie. Olek, dziękuję za 5 gemów. Elot, dziękuję za Dual Bata. Konrad, dziękuję ci za New Risk Gifta i 50 gemów. Oj, nawet sobie go może otworzymy. Pozdro, byku. Oli, dzięki za DJ Speakermana. Elot, dzięki za Titana. Kuba, dzięki za Laserguna. Xavier, co tutaj walnął za gifto, widzowie, nie no, Xavier Sigma totalna. Dziękuję ci za Red Lasera i 500 gemików, pozdro szefie. Abera, dziękuję za Toksika. Elot kolejny, Elot w ogóle chyba jakieś dni robi ze mną, patrzcie, dzień czwarty, dzień trzeci, dzień drugi to już mamy. Dziękuję za minigana. Mamy jeszcze od Rela tutaj Jetpacka i od Ryczkowski Dual Blade. Tu odpowiadając na maila od Rela, bo napisał: siema, pamiętasz, jak ci dałem mecha bany, czy dałbym coś dobrego, mam tylko legendy i TV Many. No byczku, ja myślę, że jak miałeś wtedy takie jednostki, to odrobisz sobie na spokojnie, ale wiecie, no jednak to są prezenty. To jest jak coś, tak samo jak, nie wiem, dostajecie coś na urodziny, to jednak głupio by było, jakby wam je odbierali, więc proszę, jeżeli wysyłacie prezenty, zastanówcie się 3 razy, nawet 5 razy, czy chcecie mi to wysłać, niż potem prosić o jakiś zwrot, czy coś w tym stylu. Póki co klejmujemy i pozdrawiam wszystkich, dziękuję za gifciki. No i co widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, życzę wam przewspaniałego dzionka, do następnych takich challenge i siemanu!